Witam w kolejnym odcinku programu Koszulkowy Temat na kanale KitsUP TV. Nazywam się Daniel Dziubicki, prowadzący również kanału Football Shirts Fanatic. Ze mną jest Mateusz Tianse17 Pawlak, którego również znacie z kanału m.in. KitsUP TV. Moja koszulka nie jest absolutnie przypadkowa. Kupiłem ją, a jakżeby inaczej, na konwencie KitsUp na drugiej edycji, ponieważ ogłaszają się tam różnoracy wystawcy. No i ja akurat trafiłem tę piękną sztukę reprezentacji Hiszpanii z Euro 2016. No właśnie, to właśnie mówiłem, to właśnie miałem na myśli, mówiąc, że moja koszulka nie jest absolutnie przypadkowa. Mamy w tym roku Mistrzostwa Europy i jesteśmy po bardzo mocnym, obfitującym w ogrom premier koszulkowych tygodniu, ponieważ właśnie w tym tygodniu, który nam się już w tym momencie kończy, swoje premiery, swoje prezentacje z myślą o kolejnych mistrzostwach kontynentu, czy to europejskiego, czy to południowoamerykańskiego, ogłosiło dwóch największych producentów, Adidas i Nike. No i my dzisiaj omówimy sobie, co nam się tak naprawdę najbardziej podobało i z drugiej strony nie podobało w tych prezentacjach. No bo umówmy się, mamy bardzo zawężone pole manewru, a nowości jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ale my niezależnie zupełnie od siebie ustaliliśmy sobie trzy najfajniejsze koszulki, honorowe wyróżnienie, a także to, co nam się ewentualnie nie podobało. No i my zaczniemy sobie tutaj od samego dołu, a więc Mateuszu, co Ci tak naprawdę nie przypadło do gustu w trakcie tych premier, tych wielu bardzo premier, które mieliśmy w tym tygodniu?
Cześć, witam serdecznie. Słuchaj Daniel, ja jestem dość mocno zniesmaczony, zaskoczony tym, co Adidas zaprezentował dla reprezentacji Włoch. Bo gdy Włochy zmieniały stajnie od Pumy do Adidasa, to spodziewałem się, że będzie tam włożona duża pompa w te projekty, a niestety o ile pierwsze były zjadliwe, o tyle te nowe są takie mocno templatkowe. Trudno doszukać się czegokolwiek ekstra, a przecież Włochy w Pumie, no to powiedzmy sobie szczerze, to było ich oczko w głowie i nawet jak Puma dawała jakąś templatkę, rozdawała na prawo i lewo, to Włochom potrafiła ją specjalnie urozmaicić. No i jestem dość mocno zniesmaczony tym, co Adidas zrobił dla Włoch, dlatego że widzimy tutaj w zasadzie niebieską koszulkę, Z, jak to kąśliwie mówią, wędką, czyli mam na myśli to takie małe tutaj tłoczenie, które kąśliwie zostało tak nazwane. A druga koszulka, ok, jest ciutkę lepsza, ale w zasadzie to jest goła templatka wykorzystana troszeczkę kolorami flagi i nic więcej. Czyli tutaj Adidas moim zdaniem poszedł po najmniejszej linii oporu, a jeszcze mając w głowie fakt, że doszły mnie słuchy od kolekcjonerów reprezentacji Włoch, że te poprzednie modele od Adidasa nie były w niekomercyjnych wersjach meczowych. Czyli tak jakby Włosi, no to mi się trochę w głowie nie mieści, że Włosi grali rzekomo w fanshopach, czyli w komercyjnych wersjach meczowych, że te numery katalogowe tych koszulek były takie same. Tak więc od początku zaczęło się lekko negatywnie, spodziewałem się dużo więcej od Adidasa po Włochach, ale ta premiera już zupełnie mnie rozczarowała.
No to ja się mogę absolutnie z tobą zgodzić, gdyż jako największe właśnie rozczarowanie tego tygodnia wybrałem to, co Adidas przygotował dla Włochów. Oczywiście Hiszpania taka bardzo stabilna, łamana przez nudna z tym nieudanym żółtym eksperymentem w mojej opinii. Turcja, gdzie projektant tak naprawdę zrobił copy-paste i pora na CS-a.
Tak.
Oczywiście tak. Natomiast rzeczywiście, tak jak mówisz, Włochy to jest chyba największe rozczarowanie, bo też duże były jednak oczekiwania. Po pierwsze, to jest duża marka, jeśli chodzi o futbol reprezentacyjny.
Dokładnie tak.
Po drugie, Adidas to jest oczywiście wielka dwójka, trójka, jeśli chodzi o producentów odzieży sportowej, sprzętu sportowego. No ale też mamy Mistrzostwa Europy, więc wydawałoby się, że trzeba zrobić coś specjalnego. I tak jak ty mówiłeś, zbyt templatkowe. Sam ten flagowy model to jest Condivo 24 bodajże, i na bazie którego są robione stroje między innymi na Mistrzostwa Europy.
Tak. Mhm.
Z jednej strony odnosi się bardzo mocno do tego Teamgeista, do Trofeo 06.
2006, tak.
Natomiast ja widzę tam pewne podobieństwa, zwłaszcza z tyłu, jak się popatrzy na tę koszulkę, z innym modelem na Euro 2008, na Tokę 08.
Tak.
W tym grała między innymi, nie wiem, Rumunia, na naszym podwórku chociażby Legia korzystała z tych koszulek. No ale rzeczywiście, z kolei widzisz, to co mi nie pasuje w tym, co dostali Włosi, to jest próba upchania za dużej liczby kolorów.
Dokładnie tak.
Ja rozumiem, że można próbować gdzieś zawrzeć barwy narodowe, no bo jak ci, którzy się interesują piłką, wiedzą, że koszulki Włochów, a flaga to są dwie totalnie różne rzeczy.
Dokładnie tak. Zauważcie, że nie ma koloru niebieskiego we fladze Włoch, a oni grają na niebiesko. To z tym się wiąże pewna fajna historia, aczkolwiek no, będziemy ją przytaczać, czy nie?
To jest może temat na totalnie inny odcinek, troszkę nas czas goni, więc pominiemy, ewentualnie kto będzie chciał sobie sprawdzić.
Dobra. Pominiemy na tę chwilę.
Natomiast Moim zdaniem jest tam za dużo kolorów. 4 kolory, upchanie czterech kolorów, to można zrobić ze smakiem i to jest w ogóle ciekawy przypadek, że da się to zrobić fajnie, na przykład co pokazał Adidas i to zaskoczenie dla Legii Warszawa w 2011 roku, gdzie udało się zawrzeć na białej koszulce i biały, czarny, który jest bazą u siebie, na strojach domowych, ale udało się też fajnie wkomponować zieleń i czerwień, ale na pewno nie wyglądało to tak jak u Włochów. Zwłaszcza że czerwień, niebieski i zielony to nie są zawsze kolory, które do siebie pasują. I po prostu tam jest tego za dużo i w wersji domowej, i w wersji wyjazdowej.
Dokładnie tak.
Wygląda to, jak to się mówi, pstrokato. Taka jest moja prawda koszulek reprezentacji Włoch, natomiast wspomniałeś o tych wcześniejszych i te wcześniejsze były super, bardzo fajny ten wzór marmurowy i to był sztosik.
Tak, dokładnie tak.
Natomiast to, co w tym wypadku zaprezentował Adidas, rozczarowanko.
Aczkolwiek mnie zniesmaczyło właśnie to, że nie dostali, nawet w tych poprzednich nie dostali tych wersji, gdzie no tak duża reprezentacja, tak duży zespół, tak duża federacja powinna zostać, więc no mieliśmy transfer bardzo duży. Puma traci, Adidas zyskuje, dwie premiery i w dwóch premierach zawsze coś nie pasuje, tak więc...
Znaczy, ja podchodzę do tego jako kibic. Nie jestem piłkarzem, nie gram, nie chodzę w niekomercyjnych wersjach meczowych, więc jakby...
Ale jako kolekcjoner zawsze warto takie cenić, nie?
Oczywiście.
Właśnie.
Dobrze, no to teraz już zajmijmy się pozytywami, a więc jakie masz wyróżnienie honorowe, jeśli chodzi o ten tydzień?
Nie, wyróżnienie honorowe dałbym naszej polskiej wyjazdówce.
Tydzień premier.
Nie znalazła się w moich top 3, jeżeli chodzi o wszystkie premiery, ale chciałbym ją wyróżnić za jedno. Za te gradientowe przejścia kolorów, ponieważ to się zdarzyło po raz pierwszy w historii, jeżeli chodzi o naszą kadrę. Koszulki reprezentacji zawsze były jednokolorowe i jakbyś na to nie spojrzał, czy to były białe, czy czerwone, bardziej bym się spodziewał tego, że projektant podejdzie i zrobi z nas tak jakby Turcję, czyli wklei nam to, co ma wkleić i pójdzie sobie na lunch.
Mhm.
A tutaj okazało się, że na tę chwilę, póki co to jest dedykowany design, ponieważ nigdzie indziej go nie znalazłem. A nawet jeżeli nie okaże się dedykowany, to uzyskaliśmy dynamikę na koszulce, jakiej jeszcze nie było. No i ja powiem zupełnie szczerze, ani się nie spodziewałem tego po Nike, ani tym bardziej nie spodziewałem się po PZPN-ie, który bardziej myślałem, że będzie szedł w zupełnie neutralne tony i będzie uderzał bardziej w nudę, niż w coś, co zaskoczy nas wszystkich.
Znaczy ja się już spotkałem z taką opinią, że to jest katalog, ale oczywiście to nie jest katalog.
No właśnie nie.
Natomiast
Właśnie o to chodzi, że to nie jest katalog.
moje skojarzenia są takie, że jakbym włączył grę komputerową i widział piksele na tej koszulce. No to to jest taki 95-96 rok vibes, jeśli chodzi o ten gradient. To nie jest taki płynny gradient, tylko jest pikseloza, ale to jest taka fajna pikseloza.
Nie, nie, nie. To jest taka...
Zwłaszcza że teraz jest moda na retro, między innymi na stare gry komputerowe.
Tak, tam jest bardzo fajnie wykorzystana geometria, bo tam gra bardzo dużo przeróżnych kształtów. Od krzyżyków różnego rodzaju, poprzez kwadraty, które zmieniają swoje intonacje. I teraz, jeżeli zrobimy taki zwykły płaski gradient, No to on, powiedzmy trochę szczerze, on się już przejadł. On nie jest niczym specjalnym, wyglądałoby to bardziej jak plama, niż jak coś, na co możemy spojrzeć, coś nam fajnie odbije światło i się zmieni. A tutaj mamy wykorzystanie różnych figur geometrycznych przy różnych przejściach, przy różnych barwach i one nadają tego takiej właśnie dynamiki, że zupełnie, jeżeli spojrzymy na to pod światło, to zupełnie inaczej nasze ludzkie oko odbiera te sygnały barwowe niż takie po prostu zwykłe przejście tonalne.
No, Nike wykorzystało gradient taki klasyczny w tym wypadku, w przypadku strojów wyjazdowych Stanów Zjednoczonych i mi to na przykład kompletnie nie siedzi.
USA, USA. No właśnie, no właśnie.
Ale domówka jest super, ona jest bardzo prosta, natomiast są fajne takie mini odniesienia do flagi przy kołnierzu, przy zakończeniach rękawów i to jest akurat super. I to rzeczywiście, bo tak, generalnie Adidas jest mocno krytykowany, jeśli chodzi o te premiery, o tę całą linię na Mistrzostwa Europy. Nike mniej, mówi się, że Nike zrobiło to generalnie lepiej całościowo. Natomiast z obu stron jest sporo naprawdę fajnych projektów, tak jak na przykład to akurat Nike, obie Francje, obie Koree Południowe, wyjazdówka Meksyku, domówkę przemilczmy akurat, jest przekombinowana, <laughs> wyjazdówka Węgier, obie Walie, Stany Zjednoczone, ta biała koszulka domowa, Nigeria wyjazdowa, czy Norwegia, czy też Norwegia wyjazdowa. To są wszystko naprawdę fajne rzeczy, które wyszły od dwóch największych producentów. Natomiast dla mnie takie honorowe wyróżnienie to może być pewne zaskoczenie, że jest tutaj dopiero. To są Niemcy, domowa koszulka.
Okej.
Ona jest bardzo fajna, ze względu właśnie też właśnie na efekt gradientu w kolorach niemieckiej flagi na ramionach.
Tak, tylko ten gradient, on jest też, to nie jest taki płynny, tylko też jest odcięty w bardzo fajny sposób. Czyli te przejścia, zdecydowali się zrobić te przejścia bardziej ostre między danymi kolorami, a nie taki po prostu zwykły, zwykły gradient, który się zmienia i to wygrywa.
I to wygrywa zwłaszcza na długim rękawie, który będzie dostępny.
Dokładnie tak, to chciałem powiedzieć, że na długim rękawie i w wersji meczowej, komercyjnej, żeby nie było, nie? <laughs> Wygląda naprawdę bajecznie, ponieważ ten rękaw tutaj jest biały i tu znowu pojawia się ten sam motyw, który dodaje takiego charakteru tym koszulkom, że Adidas, no, mimo ostatniej wiadomości, która gruchnęła w mediach, to trzeba powiedzieć, że Adidas zrobił coś super dla Niemców, którzy są gospodarzami Mistrzostw Europy.
I też pamiętajmy, że nie można było zrobić tego efektu przez cały rękaw, dlatego że musi być miejsce na patch.
Nie można było. Raz, że na patch, a dwa, rękawy kolorystycznie względem przepisów nie mogą odbiegać całkowicie od koszulki. I to jest kolejne ograniczenie. Tak więc projektant, który to robił, zrobił to rewelacyjnie i wycisnął z tego maksa.
Jeśli chodzi o Niemców, tam jest jeszcze jedna świetna rzecz z tyłu, za kołnierzem jest taki pattern który odwzorowuje i właściwie cały ten projekt się do tego odnosi, do koszulki Niemców z 1994 roku do domowej.
Okej, okej.
I to z tyłu widać dopiero tak naprawdę, do czego to jest tak zwany tribute.
O, no to super. Tego nie znałem tego detalu.
Natomiast jakie jest twoje podium? Miejsce trzecie.
Brązowy medal przyznałem domowej koszulce reprezentacji Belgii, chociaż tak naprawdę zastanawiałem się, czy nie dać tego wyjazdówce. Ponieważ wyjazdówka jest błękitna, te brązowe spodenki, nawiązanie do historii Belgii, do tej kreskówkowej postaci Tintina. Jednak jak spojrzałem tak bezpośrednio na obie, to zmiana koloru z takiej czystej czerwieni, może takiej ciemnej czerwieni, na takie bordo robi potężne wrażenie. I mało tego, spotkało się to z bardzo ciepłym przyjęciem, nie było żadnej takiej krytyki, że zmieniamy trochę kolor reprezentacji i odebranie tego tłoczenia, które jest na tej koszulce w takie prostokąty, w takie kwadraty i wtłoczona ta korona w nie, pod światło wygląda to absolutnie rewelacyjnie, a całość jest ozdobiona złotem. Tak więc ta koszulka wygląda istnie królewsko. Jeżeli Belgowie by wygrali w tym Mistrzostwa Europy, no to nie muszą nic zmieniać, mogą wychodzić jak piłkarscy królowie Europy.
No to u mnie trzecie miejsce jest, myślę, też takie nie do końca oczekiwane, bo to jest wyjazdówka, uwaga, reprezentacji Kanady. Kanada, która została potraktowana co najmniej dyskusyjnie, jeśli chodzi o ich powrót na Mistrzostwa Świata w 2022 roku, gdzie dostali totalny katalog, totalnego stoka dostali.
O, o! Bardzo, oj, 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 oj. To był po prostu wzięta, słuchajcie, jak czwarta liga. Koszulka z katalogu i dosłownie naklejka. Nie, to nawet nie był dobrej jakości termotransfer, naklejka.
Dramat, ale w tym wypadku Nike stanęło na wysokości zadania. Wyjazdówka, jak i koszulka domowa, ale do mnie bardziej przemawia ta biała koszulka. To jest totalny powrót do designu lat 90., do końcówki lat 90., gdzie te wzory troszkę przaśne czasami nabierały już coraz większej dynamiki. I co jest co ciekawego na tej koszulce? Po pierwsze, logo Nike. Ono nie jest, ono jest w elipsie.
Tak, w tym jajku.
Ono nie jest, to nie jest logo naniesione na koszulkę, tylko logo Nike otacza elipsa i to jest już jedna rzecz, która jest bardzo mocno taka 90sowa, taka późno 90sowa. A druga rzecz to są paski. Te cieniutkie paski, które odnoszą się do 13 okręgów administracyjnych Kanady, czyli tam 10 hrabstw bodajże i 3 miast wydzielonych. I one nie są, trzeba zwrócić uwagę, one nie są takimi typowymi pinstripesami, że idą przez całą koszulkę, tylko one są zawężone. Mniej więcej one są tak jak, one są mniej więcej na planie tego pasa na koszulkach Ajaxu.
W centrum frontu, w centrum frontu.
To jest mniej więcej na tym planie. I to generalnie robi super robotę i dla mnie to jest totalny powrót do przeszłości, powrót do przeszłości, dobrze.
No to szanuję, ale nasze gusta się różnią, bo mi się kompletnie ta koszulka nie spodobała.
Masło maślane, ale tak.
Tym bardziej lepiej dla kolejnego odcinka. Zobaczymy, co wybraliśmy dalej.
Ale widzisz, chociaż nie zgadzaliśmy, chociaż zgadzaliśmy się tutaj w przypadku Włochów, więc się nie musi, więc tak, nie powtarzamy się po prostu.
Włochów, to tutaj się rozjeżdżamy. <laughs>
Dobrze, miejsce drugie poproszę.
Miejsce numer 2, wyjazdówka Portugalii. Dla mnie na pierwszy rzut oka, tak jak Brazylia domowa, wydała mi się zbyt pstrokata. Była taka trochę nijaka, trochę chaosu, gdzieś nie mogłem się w tym odnaleźć. Ale potem doczytałem, że to jest wykonane w stylu azulejo, czyli to jest taki hiszpańsko-portugalski styl zdobienia ceramiki, kamieni, ścian. Znalazłem nawet gdzieś tam front całego kościoła był ozdobiony w tym stylu, były wykonywane obrazy. I ten styl jest ściśle powiązany właśnie z tą kulturą. I Portugalii, i Hiszpanii wiadomo, że trochę się różnią. Portugalczycy wykorzystali to, co mieli w swoim kraju, przynależne do siebie i przenieśli to na trykot. I teraz są dwie rzeczy. W zasadzie nie znamy Portugalii z niebieskimi trykotami. A teraz ten biały trykot, który w zasadzie miał być biały, ale po naniesieniu tego całego azulejo wychodzi, że on jest bardziej niebieski. I mam...
I pamiętajmy też, tylko ci przerwę na chwilę, że w premierę miały te stroje, całe stroje już w warunkach meczowych i tam spodenki są czarne, a getry są błękitne.
Tak, tak, dokładnie tak.
Czyli jest więcej niebieskiego tak naprawdę.
Dokładnie tak. I dla mnie wygrywa odniesienie właśnie do historii Portugalii. Dla mnie wygrywa ten wzór, wygrywa sięgnięcie po przywiązanie do danego kraju oraz no właśnie przez to, że zobaczyłem je w warunkach meczowych, zupełnie inaczej je odebrałem niż na zdjęciach, na sztokach, na przeciekach. Tak więc zmieniłem zupełnie swoje postrzeganie i muszę przyznać, że przejście, właśnie taka nowość, wyskoczenie, ja lubię te nowości, lubię to wyskoczyć całkowicie z czegoś do czegoś innego, ale powiązanego z daną kulturą. I pierwszy raz widziałem Portugalię na niebiesko. Nie wiem, czy oni kiedykolwiek wcześniej grali, ale kompletnie bym nie skojarzył, że ten kraj może pójść w taki, wiesz, w taki vibe nowoczesny zupełnie.
Nie przypominam sobie. Pamiętam, że koszulki białe były z odcieniami niebieskiego, najczęściej z granatowymi, ale żeby koszulki niebieskie były,
Tak. A tym bardziej, że ten cały styl opiera się na tym, że większość jest jasno-niebieska.
chyba nie pamiętam.
Czyli te wszystkie prace wykonywane są właśnie w takim jasno-niebieskim, błękitnym. Tak więc biała koszulka zmieniła całkowicie kolor. Na początku popatrzyłem, kurczę, chaos, ale im dłużej kontemplowałem ten trykot, tym bardziej mi się spodobał.
Dobrze, moje miejsce drugie, już w sumie zacząłeś tutaj wątek. Dla mnie to jest Belgia, ale wyjazdowa.
Okej.
Dlatego to jest tak, ten sam pattern pod światło jest widoczny również na wyjazdówkach, ten sam, który jest na koszulkach domowych. Natomiast co dla mnie przemawiało? Dla mnie przemawia, tak jak mówiłeś, odniesienie do kultury, odniesienie do komiksu, do Tintina. To jest pierwsza super rzecz. Druga rzecz to jest odwzorowanie dosyć wierne, no bo jednak Tintin miał na swoim stroju kołnierzyk i tam też jest kołnierzyk.
Tak.
Ja uwielbiam kołnierzyki.
Tak, dokładnie tak.
Kołnierzyki są super, ja nie jestem Team Toni Kroos. Totalnie. Tutaj się byśmy nie dogadali. Natomiast sam ten kolor jest bardzo ładny. No, generalnie elegancka koszulka, totalnie elegancka. Co do całego kompletu, uważam skromnie, że tutaj ktoś już poszedł delikatnie za szeroko, bo są te brązowe spodenki, białe getry, no to jest taka, ten miks jest dosyć osobliwy.
Trochę komiksowy, nie? Taki wyciągnięty jeden do jednego i tak trochę brakło przełożenia, ale z jednej strony to też jest fajne, bo jest zupełnie inne.
Tak. Jest zupełnie inne i to jest kolejny raz, kiedy rzeczywiście projektant przy robieniu strojów Belgom bawi się formą.
Jest zupełnie inne.
No, przecież przy poprzednich wyjazdówkach mieliśmy odniesienie do Tomorrowland, do festiwalu.
Tak.
Więc naprawdę no, to, co tam się dzieje na koszulkach wyjazdowych, to jest totalna zabawa formą i ja to totalnie propsuję, jak to się mówi. No dobrze, przechodzimy w takim razie do pierwszego miejsca. Co u Ciebie zajmuje pierwsze miejsce?
Mój numer 1 to jest Meksyk. Oczywiście, że wyjazdowy. <laughs> Tak więc <laughs> mówił Daniel, wspominał, aczkolwiek powiem tak, Meksyk dla mnie zrobił dwa świetne projekty, dlatego że poznałem trochę też historii tej domówki, aczkolwiek jeżeli chcecie poczytać komentarze, to zanim zasiądziecie przed komputer, ubierzcie się w strój szambonurka, ponieważ ta domówka została totalnie zjechana i zniszczona.
Mówiłem o tym dzisiaj już.
Odejście od zielonego koloru nie przeszło, bo chyba od 1958 roku Meksyk gra na zielono, a wcześniej mieli takie bordowe koszulki. I Adidas chciał do tego sięgnąć, gdzieś sięgnął po pawia, nie znalazłem takiego w ogóle odniesienia do tego pawia, dlaczego paw i Meksyk, jak to tam zagrało. Nie wiem, czy w ogóle nie jest jakiś błąd w tłumaczeniu, że to chodzi o pawia, a nie o jakiegoś azteckiego, nie wiem, mitycznego potwora, bo te domówki z Mistrzostw Świata 2002, gdzie Meksyk grał z Polską, no to było odniesienie do historycznych stworzeń, które tam w Meksyku miały miejsce. Ale urzekła mnie absolutnie ta wyjazdówka, która ma azteckie wzory i ona dosłownie odnosi się do historii całego Meksyku. Znajdziemy tam mega wiele odniesień i to ujętych w tak perfekcyjny sposób, że jak ja nie lubię obcięć półokrągłych na kołnierzach, tak to jest dosłownie przykład tego, w jaki sposób powinno się takie odcięcia wykorzystywać. Jestem po prostu, ostatnio Meksyk dostaje rewelacyjne projekty, nawet jeżeli są kontrowersyjnie, to akurat mi wpadają w moje gusta. Nie wiem, jakbym to odebrał, jeżeli ja bym był Meksykaninem albo ktoś by zrobił coś takiego dla Polski, ale patrząc z boku jako kolekcjoner i widząc coś zupełnie nowego, które sięga w ogóle poza wcześniej niż 1958 rok, mówię spoko, uznałbym całość jako najlepszą parę w ogóle trykotów, nawet delikatnie wyżej od Belgii, właśnie za tą taką totalną innowację i pójście w inne trendy. Ale wyjazdówka dla mnie jest numerem 1, jeżeli chodzi o wszystkie premiery Nike i Adidasa.
No dobrze, no to u mnie numer 1 też nie będzie z mainstreamu, chociaż trochę o niego zahacza. Ja w ogóle mam siebie za wielbiciela koszulkowej klasy średniej, zwłaszcza jeśli chodzi o reprezentację. I na pierwszym miejscu umieściłem kadrę, która dostała od amerykańskiego producenta z Oregonu mocny downgrade, dlatego że miała kiedyś fajne stroje, teraz i przez kolejne 2 lata dostała totalny shit.
Norwegia.
Tak, Norwegia, a więc efekt Erlinga Haalanda, model domowy.
<laughs>
Model domowy, no bo domówka
Domówka? Wow, no to zaskoczyłeś mnie, bo wszyscy uwielbiają wyjazdówkę.
do mnie bardzo mocno. Wyjazdówka też jest bardzo fajna, natomiast ja uważam, że domówka jest totalnym efekciarstwem, ale takim fajnym efekciarstwem. Ona jest... Ja tak sobie popatrzyłem po strojach domowych reprezentacji Norwegii i one były zawsze mocno konserwatywne, nawet wtedy, gdy Nike dawało jednak te stroje bardziej wyselekcjonowane dla Norwegów, no to jednak komplet czerwony, koszulka czerwona była jednak bardzo mocno stonowana, a tutaj mamy totalną zabawę formą.
Bardzo mocno.
Bardzo mocne odniesienie do flagi i tak naprawdę do niczego więcej, ale tam mamy różne odcienie też niebieskiego, jak się przypatrzymy, różne odcienie czerwonego. Tam jest totalne wariactwo na tej koszulce. No i jeszcze raz, no, efekt posiadania w swoich szeregach piłkarza światowej klasy. U nas to akurat nie zadziałało w wypadku Roberta Lewandowskiego, ale u nas jakby były inne wytyczne od związku. To też wiemy, że już była pełna zbroja po obsydianie niesławnym i u nas generalnie starano się nie robić żadnych większych eksperymentów z koszulkami. Natomiast w tym wypadku no, dla mnie super robota, ale dla mnie to jest naprawdę duże zaskoczenie i nie spodziewałem się tam totalnie niczego, a dostaliśmy dwie bomby, a moim zdaniem ta domowa nawet robi większą robotę.
Znaczy,
Domowa czy wyjazdowa? Wyjazdowa z kolei przypomina tę koszulkę sprzed 2 lat, tę wyjazdówkę fenomenalną wręcz, która się na sklepie Nike tak rozeszła.
tak. Tak. Tak, tam gdzie było nawiązanie do lodu, do zimy, gdzie ten niebieski rewelacyjnie rozchodził się po tej koszulce, tak więc tamta wyjazdówka podobała mi się dużo bardziej niż ta nowa obecna.
Kochani, także już wiecie, jakie są nasze ulubione koszulki z tego, tak jak mówiłem, niesamowitego, obfitującego w mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo premier tygodnia koszulek od Nike i Adidasa. To też nie jest wszystko, o czym mówiliśmy. Też niektóre reprezentacje jeszcze mają swoje stroje wypuścić, takie, ja bym powiedział, też z tej średniej i niższej półki, które grają w Nike i Adidasie, bo też nie każdy pokazał te stroje. Ja chciałbym się Was jeszcze zapytać, dajcie znać w komentarzach, które są Waszymi ulubionymi koszulkami, a które są totalnym flopem, które projekty są totalnie nieudane i nadają się tylko do kosza. Ja nazywam się Daniel Dziubicki, dzisiaj moim gościem był Mateusz Tianse17 Pawlak, znany również ze swojego formatu na KitsUP TV. My dziękujemy bardzo, zapraszamy na kolejne formaty, kolejne odcinki i generalnie na kanał KitsUP TV. Do następnego!
Cześć.